Otóż stałem się szczęśliwym posiadaczem transmitera F M firmy Xiaomi roidmi, roidmi dwa S. Mam nadzieję, że będzie to widać. To jest na pewno dwa S. Co jakiś czas pytają Państwo na różnego typu stronach internetowych o to samo, o co ja pytałem, to znaczy o jakość dźwięku tego urządzenia i o problemy z szumami i zakłócaniami. Obecnie używam go w samochodzie marki Audi A cztery z dwa tysiące czwartego roku i już jest podłączony, zarówno działa Bluetooth, włączyłem też radio na odpowiednią częstotliwość. Chciałbym pokazać, że silnik jest wyłączony i specjalnie podgłośnimy radio. To naprawdę jest bardzo głośno. Nie wiem, czy Państwo słyszą. Delikatny szum. To żaden problem. Ale wystarczy włączyć jakiekolwiek światło, które spowoduje między innymi zaświecenie się tej diody, która nie wiem, czy jest przyczyną samą w sobie, by usłyszeli Państwo coś takiego. To za chwilę zniknie i w tym samym momencie przestaniemy słyszeć charakterystyczny szum. Problem ten trwa cały czas, również podczas jazdy. Potrafi się nasilać, tak jak w tej chwili, do momentu, w którym nie zgaśnie dioda świateł awaryjnych. Właśnie to usłyszeliśmy. Jeśli ktoś z Państwa wie, co jest prawdziwą przyczyną, czy tu jest jakiś układ, który tak naprawdę ma związek ze światłami, wystarczyłoby teraz, żebym włączył reflektory, żebym włączył właśnie światła awaryjne, cokolwiek, co sprawi, że zapali się lampka tutaj umieszczona lub uruchomi się jakiś układ, będzie to w ten sam sposób szumieć. Jeśli pytają Państwo o jakość odsłuchiwanej muzyki, zasadniczo naprawdę jest świetna, urządzenie polecam, ale jeśli nie znajdą Państwo rozwiązania tego problemu, to ten szum naprawdę dokucza i naprawdę go słychać, szczególnie gdy pojawiają się cichsze partie utworów albo gdy się zaczyna i kończy i naprawdę słychać to bardzo głośno. Więc będę bardzo wdzięczny za informację, czy przyczyną może być instalacja podpięta pod zapalniczkę, czy jest na to jakieś rozwiązanie, czy mają Państwo podobne problemy. To ostatnia jeszcze migawka, żeby udowodnić, że rzeczywiście problem jest taki, jak jest. Włączam awaryjne i problem trwa. Jeśli ktoś z Państwa wie, jak sobie z tym poradzić, będę wdzięczny za pomoc.